Hej, hej! Tu Adam Palinkiewicz, przepraszam, że przez chwilę nie było mnie na kanale. Nie wiem w ogóle, czy ktoś mnie ogląda. Oprócz mojego taty, który zasubskrybował. Nie wiem. Kręcę sobie to tak. W dzisiejszym odcinku, nie wiem nawet po co ja mówię w odcinku. Pokażę, jak zbudować ciężarówkę Biedronki. Ponieważ że ja sam ją budowałem 2 dni prawie, to pokażę to tylko w instrukcji, żeby było prędzej. Tak, to wam zajmie pewnie 6 godzin co najmniej, bo jeszcze pogubiłem parę elementów i musiałem je odszukać. Dlatego mi zajęło to 2 dni. Ale tam koniec gadania. Normalnie to bym to nagrywał już rok temu, ale rok temu jeszcze nie miałem kanału, więc oryginał. Też będę niedługo na święta w następnym roku, poczekajcie, będę nagrywał po Sylwestrze oczywiście, będę nagrywał Minecraft. Przepraszam, że mówię craft. Bo tak jest napisane. I będzie jeszcze wielki unboxing z mega zestawem startowym z tamtego. Wiecie, przypomnijcie mi, ja gadam do telefonu. Champions League. Tamtej najnowszej serii. Będzie 20... Nie, będzie 6 grudnia. Oczywiście w Mikołaja. Bo tak się złożyło, że wtedy właśnie go dostanę. A już jest gdzieś. Tędy się idzie, wychodzi się i tam w tamtej szafce będzie, nie widać tu, bo nie chcę wyjść. Jakby mama zauważyła, że próbuję go podkraść na filmiku. Ale ja nie chcę nic podkraść. Ja tam tutaj, przepraszam, za mało pokazywałem. Pierwszy punkt. By to pewnie było trochę mocniej oświetlone, gdybym... To zabieramy do pierwszego punktu.
Jedną płytę, poczekajcie. Nie wiem, jedną jak najdłuższą płytę czerwoną. Ja tam sami sobie to policzcie ile. Ja to jakoś tak wam pokażę. Ja tu w telefonie wszystko widzę. W telefonie komórkowym. Potem zabieracie taki klocek 4 na 2, 2 na 2 i 4 na 2 czarny. I tak oto ustawiacie. Już nie będę gadał, jak to się robi. Tutaj już jedna płytka będzie czerwona, 2 na 8, 4 na 8, przepraszam. Tu jeszcze powiem to jedno trudniejsze, 4 na 1 i tu trudny do trafienia klocek 7 na 1. Odwracamy. Ja tam sami sobie patrzcie. To jest klocek 8 na 4. To jest taki, który występuje tylko w COBI. Słabo go będzie tak widać. A to jest 2 na 2 szary. Dwa razy. Tak je ustawiam. Długo będę to nagrywać, więc robię tak. I nie pokazuję wam, jak to powinno być. A ten se zabierzcie zwykłe dwa, nawet mogą być z klocków Lego. W klockach Lego inaczej wyglądają. Nie wiem, czy to słyszycie, ale moja siostra ryczy. Ja tam pewnie zaraz będę wołany, więc nagrywam to teraz w przyspieszonym tempie. Proszę sobie zwolnić, by policzyć. Przepraszam. Ja sobie żarty robię. Przepraszam. Ja nie zwolnionym. To ja gadam w zwolnionym tempie, w przyspieszonym tempie. Proszę sobie zwolnić filmik. Proszę sobie zwolnić filmik. Tutaj takie też występują tylko w COBI. O, musicie kupić ten zestaw. Będzie tam i tak instrukcja. A jakby ktoś zgubił, to wam pokażę. Nie będę pokazywał mojego zestawu.
Bo u babci i dziadka został, a tam oni gadają mega mocno i głośno. To jeszcze dodajemy takie, wiecie, cienkie, tak, tak to powiem. Musicie oczywiście robić kolorami. Ja to też nie robię kolorami oficjalnymi, tylko na przykład możecie zrobić jakieś tam kropki, żeby bardziej się kojarzyło z Biedronką. Koniec gadania. Tutaj będzie punkt A. Zaznaczmy, że to jest niby punkt A. Przepraszam za to chwilowe cięcie, ale telefon, nie wiem, czy wy to widzieliście, ale telefon zatrzymał czas. Nie wiem, czy było to cięcie. Zobaczę potem, czy to cięcie nadeszło, czy nie. Bo telefon zdecydował, że chciałby zatrzymać czas. Kurczę. Zaraz tam wracam. Patrzcie, ja tego nie zrobiłem. Zrozumcie, że ja tego nie zrobiłem. Jak ja byłem głupi. Dlatego mi się to rozwalało. Czemu? Żartuję. Nie będę ryczał z tego powodu przecież. Bo tak mówiłem, okej. Przyspieszone tempo. Jestem w chwilaku. Dlatego tak, w takim tempie. Gina. England. Tam się patrzcie. Bip, bip, bip. Bip, bip.
Pip. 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 Uuu. Dina, Dina style. To już jest tamta przyczepa do ciężarówki. Tego już nie musicie robić. Pin, pin. Tak to robimy. Ja tego nie zrobiłem. Pim. Ja tego też nie zrobiłem. A jakoś mi wyszło. I ja tego koła też nie zrobiłem. A też mi wyszło. <laughs> To już te całość przyczepy, to w przyspieszonym tempie całą kartkę pokazuję, pewnie oglądacie to na komputerze. Do pierwszego jest to, do drugiego obrazka to. Tutaj do pierwszego to, tak to. A do drugiego obrazka to, tak to wygląda. Tak szybko to idzie mi. Do pierwszego obrazka to, tak to wygląda. Do drugiego obrazka tak to wygląda. Przepraszam. Szybko, bo mój dziadek już tu był. Tak robimy. I to mocujemy tak, potem łączymy to ze sobą i robimy tak. Ale tam wrzucam to zaraz.